No, to taki poranny stream się zaczyna. Dzień dobry, przy piąteczku. Tak jak na miniaturce widzieliście, mam tutaj dość starego MacBooka. To jest model A1398, czyli 15 z końca 2013 roku. Ja już Wam to pokazuję, jak to wygląda. Chciałem Wam to pokazać z jednego względu. Mam tu do zmiany pastę, wymieniałem w tym płytę główną. Coś się dziwnego stało. Znalazłem tanio płytę główną, więc jakby wymiana zamiast naprawy. Ale zobaczcie pastę na GPU. Ona jeszcze jest zdatna do użytku, tak bym to określił. A to jest sprzęt z 2013 roku. Pierwszy raz odkręcałem tutaj chłodzenie, płyta przyszła z chłodzeniem. Wszystkie wkręty były fabrycznie dokręcone. Nikt tu nie zmieniał pasty. Wszystko jest jakby, wiecie, jak fabryka chyba przykazała. A jeżeli to była zmiana, to lata temu, naprawdę grube lata temu. I sam się zaskoczyłem, że ta pasta jeszcze jest ok, więc tak mówię, wow, dobra, to sobie odpalę to na live'ie i sobie ogarniemy taką wymianę pasty. No i wiem, czego zapomniałem. Zapomniałem słuchaweczki sobie do ucha wsadzić. Będę musiał teraz czytać wasze komentarze. Spoko. Może i tak być. No więc niby nic trudnego. Co się stało z tą płytą główną, możecie zapytać, co to się uszkodziła. <laughs> Szczerze mówiąc, nie wiadomo. Po prostu zdechła. Właściciel urządzenia wymienił któryś z tych wentylatorów, teoretycznie prawy, ale nie wiem od której strony patrząc, i to się już nie podniosło. Ja na tej uszkodzonej płycie znalazłem uszkodzony jeden rezystor przy moście, urwał się, poprawiłem jego lutowanie, przylutowałem, odbudowałem ścieżki, nic to nie zmieniło. Płyta nie ma zwarcia, jest reakcja na podłączenie zasilacza, zasilania. Płyta próbuje wystartować, ale się nic nie dzieje i takie zapętlone uruchomienie. Ja mam wrażenie, że poleciał most, ale to jakby dojście do tego było droższe niż płyta za 400 zł plus wymiana, więc jakby daliśmy sobie spokój. Zamówiłem płytę w takiej samej praktycznie konfiguracji z kartą Wi-Fi w zestawie. Tam na tamtej płycie był jeszcze problem z kartą Wi-Fi, jakaś dziwna historia, nie wiem, nawet nie chciało mi się jakby wyobrażać, co tutaj się mogło stać, więc jakby na dobre wyszło. Wymieniona płyta. Zrobimy sobie chłodzenie i będzie pan zadowolony. Jeszcze pożyje relatywnie w niewielkim koszcie.
Uda się to urządzenie ogarnąć. Chociaż tu była jakaś dziwna kombinacja, matryca na przykład nie jest od tego modelu, jest od modelu jeszcze starszego. Nie działa kamerka od FaceTime'a, bo nie pasuje do aktualnej płyty głównej. No to już jakby tak było. Ja to dostałem w takim stanie, nic z tym nie będę robił. Tu tylko sobie ogarnę z wami, wy sobie ogarniecie ze mną o poranku pastę. Zamiast kawy będzie pasta. No, nie spodziewałem się nawet, że ktoś z rana tak szybko się pojawi, więc dzień dobry wszystkim jeszcze raz. To mnie zawsze ciekawi, że na rdzeniu, znaczy rdzeń się odbija na chłodzeniu, widzicie? Można nawet doczytać oznaczenie, jakbym to odwrócił, ale to będzie lustrzane oznaczenie. To będzie raczej ciężko, ale jest tam oznaczenie. Nvidia, widzicie, w SPAC. Działo się. To jest bardzo popularna kwestia, że chłodzenia w laptopach odbijają się, znaczy inaczej, że rdzenie układów BGA odbijają się na chłodzeniu. Niestety to wszystko pracuje, laptop się wygina, mimo że to jest aluminiowa konstrukcja, korpus jest z metalu cały, to chłodzenie po przykręceniu i tak dalej, to wszystko pracuje, wygina się i no jest taki efekt, jaki jest. Pomyślcie, co się dzieje w takim razie w tych wszystkich Acerach, Asusach, gdzie tam jest plastic it's fantastic. To w zasadzie jest płyta główna w takim wiotkim korpusie z plastiku. To jest dopiero masakra. Ok, to mamy wyczyszczone, jest w miarę ok. Tutaj padł pomysł, żeby założyć termopad. Znaczy nie termopad, tylko Honeywella. Ciekawe, czy jeszcze mam. Mam nadzieję, że mam. Miałem tu różne takie, o właśnie, jeszcze jeden taki skrawek mam. To spróbujemy to dociąć. Ciekawe, czy wystarczy, bo zobaczcie, ten rdzeń tutaj, no jest po byku. To jest Haswell, nie pamiętam której generacji, ale zobaczcie, że ten rdzeń jest tutaj gigantyczny. Aktualnie takie rdzenie już nie występują w procesorach. Są takie tyci, tyci, malutkie, a tu jest taki, kurde, no lustro, można się przeglądać, fryz można sobie ogarnąć. A Łukasz, to jeszcze starszy MacBook. Też aktualnie, znaczy aktualnie, parę dni temu wymienialiśmy jeszcze GPU w takim. Ok, na grafę to zobaczcie, przyjdzie to i aż się prosi, żeby taki placek tu walnąć jelo, żeby się tam za bardzo nie spinać na docinanie. No, coś takiego będzie po najmniejszej linii oporu.
To przyjdzie na GPU. A tu by było trzeba coś dociąć i tak się właśnie zastanawiam, czy... O, szkoda, że za małe trochę. Tak się właśnie zastanawiam, czy dociąć taki jeden wielki fragment i tyle, czy się bawić w jakieś docinki. Bawić się w docinki. Zaraz wy się zaczniecie bawić w docinki. Dobra, majster chyba pójdzie też po najmniejszej linii oporu. Co prawda wymiana takiego termopada tutaj to będzie majątek. No te takie przewodzące pianki odpadają. Już to się kruszy po jakimś czasie. Dobra, ja mam takie śmieszne chińskie nożyczki. Teraz się zastanawiam, jak to... O, proszę. W takim formacie tu będzie chyba ok. Tylko sobie to odwrócę, żeby złapać, gdzie mam zacząć ciąć. Ok. I do końca. No, coś takiego będzie. I zostało tyle. Będzie trzeba kupić nowe. Tu jest wymiana na bogato. Nie będziemy żałowali termopada. Po prostu na bogato. Taki fragment na Allegro to kurczę, nie wiem ile kosztuje. 3 dychy lekko. Może 5 dych nawet. No, tak to wyjdzie. Na chipset nic nie będzie, bo na chipsecie nic nie ma. W sensie, no nie ma termopada. Mógłby być taki gruby. Czasami chyba w Lenovo dają takie grubaśne termopady, które przechodzą na klawiaturę i tak dalej. Tu by się taki w sumie przydał. Trochę z chipsetu poszłoby na obudowę, na dolną część obudowy i byłoby spoko. Ok, teraz najgorsza część tej całej zabawy, czyli zdjęcie tych folijek, tak żeby to wszystko szlak nie trafił. <laughs> No właśnie, ja teoretycznie jeszcze dwa takie, znaczy może nie takie MacBooki, ale ogólnie dwa, a może i nawet trzy będą, to zobaczymy. Będzie ciekawie, tak myślę, coś może ciekawego zobaczycie. Znowu jakiś temat wleci, jakiś ciekawy zakup. Nigdy nie wiem do końca, z której strony jest ta właściwa folia. To jest trochę W sensie nigdy nie wiem. Zazwyczaj się dowiaduję, że ta właściwa to nie jest ta. I odkleiłem nie tą właściwą folię. One są troszkę różnej grubości. Jedna jest trochę grubsza, druga trochę cieńsza. I najlepiej zacząć od tej grubszej, a potem zostawić sobie na koniec tą cieńszą folię. No i właśnie nie chcę się odkleić. Klejnot Nilu jeszcze nie. Myślę, że dzisiaj mi się to uda, przynajmniej żywię taką nadzieję. No, staram się to odkleić. Tu idzie dość ciężko. Ta jedna właśnie z tych folii bardzo ciężko się odkleja. Ok, mam nadzieję, że teraz to mi się do pęsety nie przyklei zbyt mocno. Dobra, tu też na bogato już się tam nie bawię, że to jest trochę krzywo, trochę prosto, cokolwiek, bo to i tak nie ma większego znaczenia. Tu mnie trochę martwi, że ten termopad gdzieś tam się odkleił. Mam nadzieję, że to jest tylko bąbelek powietrza. Bąbelek powietrza właśnie. Ok, mi się wydaje, że z tej drugiej strony muszę odkleić tą folię, bo z tej strony, co tak chwyciłem, to lekko poszło. No jest to trochę upierdliwe, ten termopad. No to nie jest termopad, to jest pasta tak naprawdę, ale ja to nazywam termopad, bo wymawiać pełną nazwę, czyli zmiennofazowa pasta, coś tam, coś tam, panie. Ok, tu jest tylko fragmencik, ok. Też zrobię taki trik, że tutaj sobie chwycę pensetą i to pociągnę. No, to się porozpuszczało, ale żywię nadzieję, że jak już będzie na procu, to się ładnie ułoży. No to się trochę wkopałem. Ale się wkopałem. Zostało mi trochę jakiegoś szajsu na tym rdzeniu. Wolałbym, żeby to było wszystko takie, wiecie, ideolo.
Dobra, nie jest źle. Dobra. Huh. Nie jest to zbyt... W sensie bardzo delikatne są te, no właśnie, nie termopady, tylko ta pasta, jest bardzo cienka warstwa. I lepiej, żeby to się równo ułożyło za pierwszym razem i żeby siadło, bo poprawki jakieś to jest po prostu koszmar. Teraz liczę na to, że tak jak dobrze zapamiętałem, to ta folia z tej strony lżej odejdzie i nie będzie kłopotu. Jedna rzecz, czy ja tu mogę zmienić wam widok na trochę bliższy? Zaraz coś spróbuję zrobić. Gdzie to jest? O, będzie coś innego? Jest coś innego, super. To z małym zoomem. Może lepiej będzie to trochę widać. I teraz trzeba znowu chwycić jakiś róg. To jest właśnie najgorsze w tym wszystkim, żeby tą folię poodklejać. Normalnie aż tracę mowę z wrażenia, jak tutaj coś robię. Dobra, na kawałeczek się oddarł, ale to jest mało co istotne. Tam gdzie... O, to był błąd. Chciałem sobie poprawić, nie wiem jakby to powiedzieć, osiąście te... Dobra, już nie będę nic gadał, bo to jest... To był błąd, że się to przykleiło. O masakra. Czemu to się tak klei? No to, co zrobiłem, to była straszna głupota.
Dobra, to się potem zateguje. Nie ma tragedii. Uff. Jest takie powiedzenie, że dobre wrogiem lepszego. Porąbane to trochę jest naprawdę. W nakładaniu ta pasta, ten rodzaj powiedzmy pasty, to jest chyba najgorsze, co w życiu widziałem. I jeszcze najgorzej wychodzi, jak człowiek chce, żeby to było takie, nie wiem, ładne, czy coś w tym guście. Albo ładnie zrobione. To wychodzi zazwyczaj na odwrót. Dobra, jest. Nic więcej już tu nie kombinuję. A teraz wypadałoby wrócić z widokiem na właściwe tory. Dobra. Składanie zaczynam tego chłodzenia od przykręcenia takich dwóch ogólnych śrub, które mocują chłodzenie do płyty. Znaczy w sumie nie płyty głównej, tylko do korpusu. Wkręty sobie podzieliłem na te od GPU i na te od CPU. Kurczę, godzina 9:40, jak ktoś wydzwania. Ja oficjalnie pracuję od 10:00. To jest fajne w tym modelu, w tych rocznikach, gdzie chłodzenie można sobie zdjąć, wymienić pastę bez wyciągania płyty głównej. To jest według mnie mistrzostwo.
Niektórzy uważają, że ten model to jest jeden z najbardziej udanych MacBooków w historii, jakie Apple wypuścił. I w sumie dość, dość długo go, że tak powiem, odgrzewali, bo od 2013 do 2015 roku. Chociaż tam produkowany był jeszcze trochę później, ale tak oficjalnie to przez parę lat był właśnie tłuczony w takiej formie. Mało co się zmieniło. Było parę zmian kosmetycznych, rewizja procesora, zmieniono Nvidia na AMD, ale ogólnie w takiej formie, jak tutaj widzicie, to właśnie trwało. Dobra, jest. Ja jeszcze jedną rzecz zrobię, ja sobie to uruchomię, ale na swoim dysku. Tu jest prawdziwy skarb. Kiedyś ten dysk to był warty majątek, bo jest to wersja 1 terabajt. Za to też te MacBooki są chwalone. Tutaj można w przejściówce założyć zwykły pecetowy dysk NVMe. Chociaż w tym roczniku chyba nie. W sensie można, ale EFI go nie będzie widział i trzeba trochę pokombinować. Dobra, jeszcze klapę muszę wziąć.
UFEL.
O, jeszcze została taka gumeczka, osłonka wkrętu. Muszę te swoje skarby pochować. No i będę musiał dokupić termopady. W sensie nie termopady, tylko te Honeywelle. Ok, i żeby teraz zasilić takie urządzenie, to w sumie, ok, pójdę po najmniejszej linii oporu, czyli podłączymy sobie K. O rany. Kto tu idzie? Muszę na chwilę was przeprosić.
Muszę wam coś pokazać, <laughs> bo klient zaskoczył. Właśnie odebrałem paczkę od kuriera InPost. InPost daje radę. Tak zapakowany MacBooczek w folię. Przeżył chyba. Przynajmniej na to <laughs> liczę, że przeżył. Tak. Więc pozdrowienia dla nadawcy. Ok, co ja tutaj chciałem zrobić? Zasilić sobie ten sprzęt. Użyję takiej przejściówki USB-C do MagSafe'a i sobie to odpalimy. Co prawda nie będę robił jakichś tutaj testów chłodzenia czy coś w tym stylu. Coś tam, lampka żyje. I co? Okej, czasami w zależności od ustawień EFI czy coś tam trochę jest taki lag. Nie wiem, czy też on włącza się, w sensie duszę guzik i ta reakcja jest taka trochę... No właśnie, nie wiadomo, co się dzieje przez chwilę. Nie słychać wentylatorów, one cicho chodzą. Wcześniej podobno brzęczały, ale został wymieniony. No, jeszcze dysk jest zamieniony, to zanim go rozpozna, to też z EFI jest taki motyw, że przy zmianie dysku, a ja wcześniej skonfigurowałem, ustawiłem to wszystko z tego dysku. Po zmianie dysku on już nie chce go widzieć i go szuka i to trwa. No kurczę, dosłownie. Kto mnie tutaj tak molestuje? Ludzie spać nie mogą, czy co? Dobra, to jeszcze to uruchomię. Zobaczę, czy będzie ok. No, będzie ok, bo co w sumie miałoby się popsuć? No, dalej. I co? Jak na złość coś się wywaliło. Okej, długo myślał. Tutaj gdzieś powinien być programik do monitorowania temperatury. Jak widzicie, na start one są spore. Pewnie parę razy potrwa.
Łukasz.
Spoko, Łukasz, dzięki.
Agat Brown. Nic, to niestety tak ma. W sensie tu też widzicie, wymieniłem pastę i temperatura na start 80 parę stopni. No z tym już się nie da nic zrobić. Ta konstrukcja jest taka, że się nic nie da z tym zrobić. Chłodzenie jest zbyt małe, Intele się grzeją strasznie, więc tak naprawdę nic sensownego z tym nie da się zrobić, bo się nie da z tym nic zrobić. Te temperatury zawsze będą niestety wysokie. Trzeba zmienić sprzęt na M1 albo M2. To jest chyba jedyne sensowne rozwiązanie. No bo zobaczcie, dwa niewielkie wentylatory, układ chłodzenia i najgorsze w tym wszystkim jest to, że tutaj jest powietrze wyrzucane, a tutaj jest zasysane, czyli tak naprawdę to chłodzenie, to powietrze i tak już jest jakby wstępnie podgrzane. No, ta konstrukcja jest słaba, tyle mogę powiedzieć. To jest po prostu słabe. Więc mimo wymiany pasty i tak dalej, to jest z tym problem. Starsze roczniki, może właśnie ten z 2017, można mu zmienić, w sensie zrobić undervolting i wtedy trochę lepiej to się zachowuje, bardziej ekonomicznie, nie trotluje i tak dalej. W nowszych to już mało co można zrobić. Okej, moi drodzy, to był taki szybki live'ik z wymiany pasty w starym sprzęcie, dziesięcioletnim sprzęcie, ale jeszcze konfiguracja jest taka całkiem przyjemna, coś jeszcze można na nim porobić, więc dzięki. Mam nadzieję, że się podobało i coś ciekawego zobaczyliście. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu.